Przed nami dwieście siedemnasty odcinek tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze. Zeynep wciąż ukrywa prawdę i zgadza się na zaręczyny, choć kocha Halila. Powód jest prosty, Alper grozi, że go zabije, jeśli nie zostanie jego żoną. Musi udawać przed rodziną, że to jej decyzja. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w dwieście siedemnastym odcinku Wichrowego Wzgórza. Widzowie telewizji polskiej od szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mogą na jedynce oglądać turecki serial pod tytułem Wichrowe Wzgórze, turecki, Rüzgarlı Tepe. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzinie czternastej, a powtórki można oglądać na T V P V O D. Choć polscy widzowie oglądają obecnie pierwszy sezon, w Turcji rozpoczęła się już emisja kolejnego. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon polscy widzowie będą musieli długo poczekać. Zobacz streszczenie dwieście siedemnastego odcinka serialu Wichrowe Wzgórze i datę emisji dwieście siedemnastego odcinek serialu Wichrowe Wzgórze. Co się wydarzy? Emisja dwieście siedemnastego odcinka serialu w czwartek, siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie czternastej na T V P jeden. Zeynep wciąż ukrywa prawdę i zgadza się na zaręczyny z Alperem, choć kocha Halila. Alper szantażuje ją i grozi, że zabije Halila, jeśli dziewczyna za niego nie wyjdzie. Zeynep, nie mogąc wyznać prawdy rodzinie, udaje, że to jej decyzja. Podczas zaręczyn Zumrut dowiaduje się o zmianie narzeczonego i przeżywa wstrząs, a Halil, choć rozżalony, postanawia nie dokładać jej cierpienia. Zeynep próbuje porozmawiać z Halilem, ale on nie chce jej znać i oskarża o zdradę, a Zumrut, domyślając się, że coś jest nie tak, przeżywa załamanie. Halil postanawia jeszcze chwilę znosić obecność Zeynep tylko ze względu na jej babcię, prosząc, by nie mówiła jej prawdy, póki nie dojdzie do siebie. Zobacz zdjęcia z odcinka.